Siema, no kolano. Jak coś w tle słyszycie, nie zwracajcie uwagi. Dzisiaj playujemy sobie Geometry Dash i sobie wytworzymy Theory of Everything 2. To jest tak świeże konto, ja tutaj nic nie grałem. Tylko muszę się rozgrzać. A, Finger Dash. Rozgrzejmy się Finger Dashem. Czekajcie, ściszę sobie trochę muzykę, czy mam najgłośniej, jak się da. Dobra. Pewnie mnie nie słychać przez to, że miałem tak głośną muzykę i się pewnie nie wyciszyła na nagraniu. Będę musiał ściszyć, kurde. <clears throat>
Masz 16 lat. Ja 18.
O kurde, ale Bóg tam był.
Nawet nie wiedziałem, że masz 16 lat.
Ja pier... Co ja tu odpieprzę? Dobra, idziemy na dash.
Dlatego zdarza mi się po raz trzeci zdejmę te okulary. Jak parametry?
I tak sobie kolorki zmienię, żeby była cała niebieska.
Mam tylko maskę, ale ona nie przyjedzie, a okularów nie zdejmę, bo nie światło.
Pamiętam kiedyś 4% nie umiałem tutaj zrobić. Jak pierwszy raz w życiu grałem tym poziom, to 4% było dla mnie za trudne. 5 w sumie. Kurwa, co ja odwalam? Dobra, idziemy szukać teorii of Everything tu, kopię.
Policję o pomoc, bo ja nic nie mogę zrobić bez zgody twoich rodziców. A twój stan jest poważny i wymaga natychmiastowego leczenia. Dobra, napiszę mamie SMS-a.
Kurwa, spacuj się.
Tak jest w pracy i nie może gadać. O co chodzi z tym, że ci światło razi? Oko mnie boli. To może mi je pokażesz jednak, co?
Tych in. Takie coś muszę wpisać. No i zablokowane. To mnie wkurzy, że o, są poblokowane. I skąd ja mam wiedzieć, jaki jest pin?
Mama nic nie wie. Au, ała. Próbowałam przemyć herbatą. W internecie pisali, że to
No kolejny zablokowany. A to jest zwykły Theory of Everything. A może ten? Ja sobie... Boże! Sobie się na nim rozgrzeję. No Jezu! Przecież to jest easy. Czekajcie, bo ja chyba mam zapisanych tutaj. O, mam coś, czekajcie. A ja trochę już tutaj sobie zrobiłem, dobra. O, ignore damage jest włączony. Ignore damage jest włączony, także nie zdycham nigdzie.
Wie pani, ile to kosztuje? Czy ty oszalałaś? Twój mąż jest w fatalnym stanie i to być może od niego musimy przeciążyć panu w twoim organizmie.
Agnieszko, trzeba będzie pobrać krew na badania podstawowe, parametry nerkowe i zapalne. Ja wtedy się zorientuję, czy mogę umówić konsultację okulistyczną.
Co tu było? Tutaj na dół, pamiętajcie, trzeba iść. Kuźwa, no. Wkurza mnie ten ignore damage.
Ja naprawdę nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby wytatuować sobie gałkę oczną.
No patrzcie, zahaczył portal do Wave'a, a nie zahaczył pod przyspieszenia. Kurde, ja nie wiem, jak tutaj się przechodzi. Na kompie zawsze tutaj zdycham ogólnie. Po prostu na telefonie się nie da w to gówno grać.
To, że dziewczyna ma obrzęknięte i zaropiałe oko, to jeszcze nic.
Ja pierdolę. No chyba najłatwiejszy drugi taki sam najłatwy moment na tym levelu.
Zapaleniem płuc, a nawet opon mózgowo-rdzeniowych.
Ja pierdolę. Dobra, trochę tutaj sobie podrobiłem. Może Deadlocked. O, Secret Way mam tu wersję. Kurde. Kuźde molno. Kurde molno, dotknij ich! Dobrze, dzięki. Czekajcie jeszcze raz, bo trochę słabo słyszę. Wy pewnie idealnie dobrze słyszycie, ale ja gówno słyszę.
Bo ja mogę porozmawiać chwilę z córką, bardzo proszę. O Boże Święty, no.
Dobra, zaraz chyba się zajmie. Nie no, Deadlocked jest fajna wersja automatyczna, bo sprawdzałem. Tutaj żadnego coina nie mam, ten Stereo Madness nie przeszedłem, tutaj 0% mam na nie. Kuźwa. Staram się przechodzić jak da się, ale no, ten ignore damage jest denerwujący. Ja pierdolę.
Nie rób siary!
Okej.
Jak zmysłów dziecko odchodzi.
Dobra, zaraz wróci na poprawny tor. O właśnie.
Nic.
Dobra.
Kto to jest? Tatuaż. Ale jaki tatuaż? Kto ci pozwolił? Kto się na to zgodził? Sama sobie pozwoliłam. Przecież ciągle mówisz, że jestem już duża. O, jak to wygląda? Dziecko, ty wzięłaś te pieniądze z szuflady na to właśnie? Może zamiast kasę czepiać?
O, teraz mam przyspieszone.
Dziecko, przecież tam było 1000 złotych. To już wiecie, halo. Tak nie starczyło na obydwoje oczu, tylko na jedno.
Mniej więcej wiem, jak to się przechodzi, ale na telefonie się nie da. Aha! No i szybciej skończę ten level, dobra tam. Dobra, robimy jeszcze Clubstepa sobie zagram. Na Clubstepie sobie życie gdzieś wypadnę ogólnie. Mimo że to jest... Dla mnie od Clubstepa jest łatwiejszy ten Deadlocked, dla mnie to jest najłatwiejszy tych trzech demonów na tym. Tych 22 pierwszych leveli to jest Deadlocked najłatwiejszy.
Tutaj pewnie widzicie, tam w rogu, w tym, jak to się nazywa, lewym górnym rogu macie napisane Ignore Damage, dlatego nie zdycham. Przyznajcie, że z tym gram, a nie, że po prostu mam cheaty. W sumie mam cheaty, ale ja to włączyłem tutaj, o. Dobra. Aha, prawie bym dotknął portal, zajebiście. Gdzieś tak byłem odwrócony. Czemu jak nagrywam, to nic mi nie wychodzi w tej grze? Jak coś słyszycie, to sorki, ale...
Tatuażu na gałce ocznej, no jest...
Ja muszę myśleć, że nie nagrywam. Zapomnę się o tym, że nagrywam, po prostu grać. Robić swoją robotę.
Moja córka uciekła tydzień temu z domu. Ja zgłosiłam to na policję, ale oni się nie przyjęli specjalnie, no bo to był pierwszy raz i ona w ogóle ukradła mi pieniądze i wie pani co, no ja sama ją
Że tak powiem. Jest, dobra. Jest, wróciłem. Dobra.
Myślałam, że to pani się na to
Tu bym tam poszedł, nie wiem.
Powiedziała, to jakieś takie podrzędne miejsce, tak.
Ja piti, dobra. Ja idę sobie robić tutaj trochę tutaj porobimy. To będzie na kilkanaście części podzielę ogólnie ten odcinek, bo to...
Dojść do zapalenia opon mózgowych.
Tak. Trochę już to zrobiłem tutaj przed odcinkiem. Popatrzcie, jak się robi automatyczne. Tutaj dotąd mam mniej więcej, także tak.
Powinna się pani zastanowić nad tym, czy nie
Ja to robię tak. Nie robię no effect chwilę, bo
pani zgody. Tak, też chciała. Czyli tak mam iść
tu to jeszcze działa. Do tego orba nie trzeba skakać, ale na orby już muszę dać pada. Sprawdźmy, czy to jest dobrze. Dobra, G. Przybliżamy, żeby trafić, żeby nie usunąć czegoś innego. Dobra. Oj, zasłaniam to do nagrywania, dobra. Ekstra. Hide. Okej, okej. Teraz nie widać tego. To taki trochę też pierwszy odcinek z Geometry Dash na kanale, także dzisiaj nie bardzo buduję poziom, tylko bardziej ten. Się gadam trochę, ale nie buduję, tylko robię automatyczną wersję. Nie wiem, czy jest teoria of everything to auto.
Kochana, no musisz to nakręcić.
Jak coś po tym ID jeszcze go nie znajdziecie, bo go nie opublikowałem. Demo nadajemy. No właśnie, unverify. You can't share a level until you have complete it. Complete the level in normal mode to verify that it can to beaten.
Aha, czyli tu jest napisane, że aby zweryfikować level, musisz go przejść na normal modzie. Używając star pozycji nie zrobisz tego. Dobrze. Dobra. Dajmy demona. Nie no, jakby demona musi mi RobTop zatwierdzić, także dobra. Dobra, kończymy ten film. Save and exit. I kończymy film. Nara, nara, nara.